Czy wiesz, że częściej uśmiechamy się do selfie niż do siebie nawzajem?
Schowani za ekranami telefonów i stłumieni codzienną rutyną, często czujemy się, jakbyśmy żyli w śpiączce.
Komunikujemy się, ale nie rozmawiamy. Jak to zmienić?
Wraz z tym pytaniem rodzi się pomysł na Social Book. Aby zachęcić społeczeństwo do tworzenia i pielęgnowania wzajemnych więzi, musieliśmy zacząć od siebie.
W ten sposób ze zwykłych 10 licealistów zamieniliśmy się w zintegrowany zespół i rozpoczęliśmy nasze działania.
Naszym celem było przeanalizowanie potrzeb dzisiejszego świata, aby stworzyć lekarstwo, książkę. Chcieliśmy, aby nasi czytelnicy mogli dzięki niej rozpocząć swoją przygodę na drodze ku zmianie na lepsze.
Kierowaliśmy się m.in. problemami związanymi z integracją społeczną, samoakceptacją, dbaniem o środowisko naturalne, a także wieloma innymi aspektami, w których widzieliśmy potrzebę naprawy.
Przekonaliśmy się, że razem możemy zdziałać naprawdę wiele. Wydaliśmy książkę, która powędrowała do rąk osób w różnym wieku, z różnych zakątków naszego kraju.
Dzięki ciężkiej pracy i naprawdę ogromnemu wsparciu będziemy mogli przekazać łącznie około 10 tysięcy złotych na Fundację Ewy Błaszczyk Akogo?, która ma na celu pomoc osobom po ciężkich urazach mózgu, osobom w śpiączce.
Social Book to wyjątkowa książka zawierająca 51 ilustrowanych zadań. Jedne z nich bawią, inne uczą dbania o relacje i środowisko. Dzięki ich sumiennemu wypełnianiu odbiorca może zmienić swój światopogląd, złe nawyki oraz postawę wobec najbliższego otoczenia.
Ta książka jest wyjątkowa, ponieważ zbliża ludzi. Dodatkowo wnosi światło do życia każdego człowieka bez względu na wiek.
Zadania mają na celu pomóc czytelnikowi odnaleźć się i zatrzymać na chwilę w tym pędzącym, przebodźcowanym świecie. Kupując Socialbook'a przyczyniasz się do obudzenia siebie z mentalnego letargu, a także wspomagasz osoby w potrzebie.
Nie pozostaje już nic więcej, jak tylko się uśmiechnąć i podjąć działania. Razem możemy wszystko.